Głębosz pięcioramienny, pokaż tam. Supica. Jedno zabezpieczenie, bolec. Tu jest wahacz do zagarniaczy. Lemierz z klinem. Lemierz z klinem. Tu jest regulacja walca. Jedna. Tu są regulacja druga walca. Tu są śruby, śruba rzymska. Trzecia regulacja walca. Tutaj są zagarniacze. Za kłem. Tu jest włóka. Tak zrobiona, żeby się czyściła o walec. Tu jest regulacja tej włóki, można kąt ustawić. Tu jest walec, główny walec podporowy, na którym się reguluje głębokość. Z tyłu jest walec w drugą stronę swoim ciężarem, bo idziemy teraz od tyłu, hydropak. I teraz z tej strony jest tak samo. Śruba rzymska, regulacja walca. No. I chodzi o to, że to musi, ciężko podnieść, że to musi być blisko tego, że jak włóka równa pole, żeby się wyczyściło, to też jest regulowane. O! I przód. Dodatkowa regulacja, tam będzie wyregulować co do milimetra. Zaczepienie. No i supice od dołu, zabezpieczenie. I to tak z większego by było.